Grasz ze swoim znajomym i on zabił ci jedną z krówek swojej farmy? Bądź spokojny, w tym poradniku pokażę ci, jak z użyciem różnych technik rozkurwić mu łeb, połamać go, zrujnować życie i sprawić, żeby błagał o litość. W Minecraft dzięki PvP wystarczy użyć techniki wschodnioaustralijskiej opracowanej przez kangury, która opiera się na wyliczaniu bieżącego kąta względem osi Y do oponenta. Po prostu musicie klikać, klikajcie i będziecie bić. Takim oto sposobem jesteśmy już lepszym tępicielem osiedlowych nubków, ale te diaksowe śmiecie nadal robią z nami co chcą. Co na to poradzić? Stań się jednym z nich w trzech prostych krokach. 1. Kup sobie najlepszą rangę, jaka jest na serwerze. Co ci doda? Zapamiętajcie te trzy litery. N, I, C. Nic! Ale Steve'ki od razu mają mokre majty, widząc wyższą rangę. 2. Twój skin musi wyglądać jak chłopak emo. To już da w walce. No też nic, ale znowu wyglądasz jak szef. Badania już niejednokrotnie udowodniły, że skiny emo wpływają na wzrost umiejętności PvP w trybie natychmiastowym. A nie, to wykres inflacji w Polsce, no ale i tak zmieńcie skina i będziecie lepsi. 3. Najważniejszym krokiem ze wszystkich będzie kupienie sobie świecącej klawiatury i myszki z pierdylionem przycisków, oczywiście też świecących, żeby zwiększyć wasz współczynnik CPS. To sprawi, że portfel waszej mamy będzie cieńszy, więc nie będzie miała problemów z kręgosłupem, nosząc taki ciężar, a wy, wiedząc ile hajsu wypaliście w błoto, przynajmniej wmówicie sobie, że gra się na tym lepiej. Dzięki tym krokom będziemy koksić na wszystkich arenach PvP. Moi drodzy, zapomniałem o najważniejszym kroku. Potrzebujemy do PvP takiego specjalnego programu, który nieznacznie ułatwia nam grę.